Dzień dobry Państwu, Agnieszka Kiewro, witam Państwa w programie KĘTRZYN Flesz. A oto co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Uwaga na finansowych oszustów. Barszcz Sosnowskiego atakuje w Kętrzynie. Kulturalny tydzień pod znakiem fotograficznych wernisaży. Opowiemy też o zbliżających się wydarzeniach kulturalnych i sportowych. Burmistrz miasta Kętrzyn zaprasza jedenastego lipca na obchody siedemdziesiątej drugiej rocznicy zbrodni wołyńskiej. Uroczystości rozpocznie o godzinie osiemnastej msza święta w Bazylice Świętego Jerzego, po której nastąpi przemarsz na plac Armii Krajowej i złożenie kwiatów pod pomnikiem w hołdzie poległym, pomordowanym i zamęczonym Polakom obrońcom ojczyzny tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego. Zazwyczaj zaczyna się tak samo. Dzwoni telefon, a rozmówca przedstawia się jako wnuczek, kuzyn czy znajomy. Mówi, że pilnie potrzebuje pieniędzy i prosi o pożyczkę. Sam jednak nie może przyjść po gotówkę, więc przyśle kolegę. Po jakimś czasie okazuje się, że to nie wnuczek, a oszuści wykorzystali naszą ufność i uczciwość. Przekonało się już o tym wiele starszych osób, które oszustom podającym się za ich krewnych oddawali oszczędności całego życia. W efekcie wielu akcji policji mających na celu podniesienie świadomości oraz wzbudzenie czujności osób starszych, oszuści opracowali nowy schemat działania. Po telefonie domniemanego wnuczka dzwoni kolejna osoba podająca się za policjanta. Prosi o wypłatę pieniędzy i pomoc w schwytaniu oszustów. Policjanci radzą, co zrobić, by nie paść ich ofiarą.
Przede wszystkim należy zachować zdrowy rozsądek. W każdym takim przypadku warto powiadomić policję. E, Policjanci wiedzą, jak e, sobie radzić w takich przypadkach, są w stanie e, prawidłowo poinstruować osoby, wobec których przestępcy próbują e, oszukać ich, wyłudzić pieniądze. E, Z całą pewnością nie powinniśmy e, wypłacać pieniędzy, przekazywać tych pieniędzy osobom obcym, nieznanym nam.
Nazwa jest dziwaczna, a wygląd z pozoru niegroźny. W rzeczywistości stanowi poważne zagrożenie dla życia i zdrowia. Mowa o barszczu Sosnowskiego, który w masowych ilościach pojawił się w Kętrzynie. Jest to roślina, która ma silne działania toksyczne i alergizujące. Poparzenia może spowodować kontakt z rośliną i jej sokiem. W upalne dni barszcz Sosnowskiego wydziela lotne olejki eteryczne, które wdychane w większym stężeniu mogą wywołać zawroty głowy, wymioty, zapalenie spojówek, a w skrajnych przypadkach utratę świadomości i śmierć. Wszystkie zaobserwowane przypadki występowania tej rośliny można zgłaszać do Urzędu Miasta w Kętrzynie.
W ostatnich dniach w Kętrzynie odbyły się dwa wernisaże wystaw fotograficznych. drugiego lipca w Galerii Kętrzyńskiego Centrum Kultury swoje zdjęcia z wyprawy do Nepalu zaprezentował kętrzynianin Sławomir Cembor. Jego zdjęcia można oglądać do końca sierpnia. Dzień później w Kętrzyńskim Muzeum otwarto wystawę płockiego fotografa Piotra Statkiewicza. Tym razem tematem były spektakle teatrów ulicznych. Wystawę można oglądać do dwudziestego czwartego lipca. Ruszyła wakacyjna szkółka pływania. W każdą środę od godziny jedenastej do trzynastej na kompleksie rekreacyjno-sportowym Kętrzynianka odbywają się bezpłatne zajęcia z nauki pływania dla dzieci. Akcja cieszy się dużym zainteresowaniem.
Szkółka jest przeznaczona dla dzieci od siódmego roku życia. Cieszy się dużym zainteresowaniem. W zeszłym tygodniu na pierwszych zajęciach było około czterdziestu osób na tych zajęciach. Dzisiaj, tak jak widzę, frekwencja jest podobna. Szkółka ma na celu poprawienie umiejętności dzieci, które przychodzą na basen, które jeżdżą z rodzicami podczas wakacji na jeziora. I dzieci mogą nauczyć się podstawowych, podstawowych takich umiejętności oswajania z wodą, a także przychodzimy tutaj na, głębo-, na głębszą wodę, są bezpieczne skoki do wody, zachowanie. Będzie również pogadanka o bezpieczeństwie na, w okresie letnim na basenach i nad jeziorach, więc myślę, że to jest dobry pomysł i, i, i zapraszam serdecznie.
Już dziś o godzinie dwudziestej drugiej w ramach Mazurskiego Kina Plenerowego będzie można obejrzeć film Pompeje. jedenastego lipca o godzinie dwudziestej w amfiteatrze wystąpi Teresa Werner. dwunastego lipca o godzinie osiemnastej w amfiteatrze odbędzie się mini recital Aleksandry Jeznach i Dominiki Siwek. Codziennie do dwudziestego pierwszego lipca Miejska Biblioteka Publiczna zaprasza do swojej zamkowej siedziby na program Wakacyjna Przygoda w Bibliotece. Szczegółowe informacje na stronie internetowej biblioteki. Wstęp na wszystkie wydarzenia jest bezpłatny. Kętrzyńskie Centrum Kultury zaprasza na najbliższe seanse w kinie Gwiazda. W repertuarze na najbliższy tydzień można znaleźć takie tytuły jak Minionki dwa D i trzy D, Terminator Genisys dwa D i trzy D oraz Birdman. Szczegółowe informacje na stronie internetowej kina. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Agnieszka Kiewro, dziękuję serdecznie za uwagę.